George przez cały poranek rysował. Ale od długiego rysowania drętwiała mu stopa.
<laughs> Zabawne. Banan jedzie samochodem. A, to ja. To dla mnie zaszczyt, że jestem tematem tak pięknego dzieła sztuki. A wiesz, gdzie jest miejsce pięknych dzieł sztuki? Oczywiście na lodówce. Będzie nam tylko potrzebny magnes. Zaczekaj, wiem, że tu gdzieś miałem magnes. A, no cóż, mamy tylko taki. Ha, racja. Twój rysunek zasługuje na lepszy. No to mamy zadanie. Kupić świetne magnesy do powieszenia rysunku. George, uważaj! Nie bujaj się na lodówce. Tak, dobra, dwa zadania. Magnesy i rączka do lodówki.
Oj, nie robię już części do śnieżynki Omega. Jest za stara. Może kupi pan piękną nową lodówkę.
Stara? To klasyk, jest wspaniała. Nie poddam się i znajdę rączkę do śnieżynki Omega.
George pomyślał, że chyba nigdy nie powiesi rysunku. Wtedy zobaczył ją. George opowiedział całą historię. Wyjaśnił, że wróci z panem w żółtym kapeluszu.
Co powiedział?
Ja nie wiem. Nie znam małpiego.
Pooglądaj sobie wielki magnes, a ja pójdę do szefa. Przepraszam, George uwielbia magnesy. Może popatrzeć?
No pewnie!
Tylko nigdzie nie odchodź.
To jest bardzo silny elektromagnes. Zobacz, co się stanie, jak wciśniesz czerwony przycisk. Widzisz? Tym się wyłącza magnes, żeby coś puścić.
Wciśnij zielony. Tym się podnosi. Wciśnij czerwony i spuść ją do zgniatarki.
George nie mógł wrzucić do zgniatarki swojego najlepszego rysunku.
Nie ruszaj dźwigni! Przycisk!
Szukanie blachy do pizzy w tym wszystkim to...
To ona! A to właśnie taka rączka, jakiej potrzebuję. Aha, ile pan za nią chce?
Dam chyba dźwigowemu podwyżkę. <laughs>
George i pan w żółtym kapeluszu zrobili wszystko, co mieli tego dnia zrobić.
Dobranoc. George?
Teraz wszystko zrobili.
Dobranoc, George.